Witajcie w Kinowym Ekspresie. Dzisiejsze wagony są wypchane po brzegi George'em Clooneyem. Przyjrzymy się dzisiaj jego karierze, opowiem też o moich ulubionych filmach z jego udziałem. Sprawdzimy też, ile filmów wychodzących w ten piątek zawiera George'a, a skończymy recenzją puszczanej w tej chwili w kinach Krainy Jutra. Clooney daje nadzieję wielu aktorom, że ich czas dopiero nadejdzie. Jego prawdziwa kariera zaczęła się dopiero w latach dziewięćdziesiątych, kiedy już miał trzydzieści trzy lata i udało mu się złapać dużą rolę w serialu Ostry dyżur. Co prawda wcześniej grał małe role w takich megahitach jak Powrót pomidorów zabójców,
I picked myself up a Nestle's Crunch Bar. Mm. Yeah, it scrunches when it crunches.
Wow, I'd heard that.
który jest kontynuacją filmu Atak pomidorów zabójców, czy serialu komediowym, który pożył jeden sezon.
Maybe grab a quick movie?
I'm on duty.
W ogóle faza, bo tamten serial też nazywał się Ostry dyżur. Nie mam pojęcia, jak to jest możliwe, że Clooney grał w dwóch serialach o tej samej nazwie. Może komuś w biurze pomieszały się papiery. Może nasza wschodząca gwiazda stwierdziła, że walić to, będę grać we wszystkich ostrych dyżurach. A może ktoś pomyślał, że e, już raz był casting, nie ma sensu robić kolejnego. W każdym razie dzięki roli w tym drugim, większym serialu Clooney stał się popularny i zaczął dostawać angaże w filmach. Zagrał główną rolę w Od zmierzchu do świtu, miał też okazję być Batmanem, ale w Batmanie i Robinie, więc to pewnie taki aktorski odpowiednik spotkania swojego bohatera z dzieciństwa, kiedy ten leży zaćpany w kałuży swoich wymiocin na podłodze w knajpianej ubikacji. W dziewięćdziesiątym siódmym roku zaczęła się jego długa, owocna współpraca z reżyserem Stevenem Soderberghiem przy filmie Co z oczu, co z serca. Od tamtej pory George właściwie nie schodzi z kinowych ekranów i co roku wychodzi przynajmniej jeden film, w którym on gra główną rolę. Szybko jednak okazało się, że nawet to jest dla niego za mało. Już w dwa tysiące drugim roku wziął się za pisanie filmów i ich reżyserię. Niebezpieczny umysł, Good Night and Good Luck i Idy Marcowe zostały ciepło przyjęte, a świat nawet nie zazgrzytał zębami nad tym, jak jeden koleś może wyglądać tak zajebiście, mieć tyle szmalu i tyle talentów, że można by tymi talentami wykarmić pół Afryki. Bo po prostu chyba nie da się zgrzytać zębami. Wydaje mi się, może to tylko ja, ale wydaje mi się, że George Clooney jest jednym z tych aktorów, których po prostu nie da się nie lubić. Tak jak, nie wiem, Robin Williams albo Bill Murray. Trzeba być socjopatą. Chociaż czasem dostaje mu się rola szarmanckiego dupka, to nie w tych komediowych, szerokich rolach spełnia się najlepiej. Tylko raczej wtedy, kiedy jest stonowanym gościem, którego życiowe doświadczenia wiele nauczyły. Jest coś niezwykłego w oglądaniu na ekranie gościa, który wygląda, jakby występował w reklamie whisky albo kompleksu basenów. Z wierzchu to sobie tak wygląda, ale po drodze widzimy, że jest właśnie człowiekiem ze swoimi problemami, zagubiony jak my wszyscy. Po tym wstępie prawdopodobnie was nie zdziwi, że najbardziej podobał mi się w Spadkobiercach oraz w Chmurach.
We w, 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 w chmurach. We w chmurach. W tym pierwszym filmie, reżyserowanym przez genialnego Aleksandra Payne'a, George gra Matta Kinga, prawnika posiadającego dwadzieścia pięć tysięcy akrów ziemi na wyspie Kauai. I tak jak trudno zwykłemu człowiekowi ogarnąć tak odległą materialnie postać, tak nie trudno utożsamić się z jego rodzinnymi problemami, a o to się wszystko tutaj rozbija. Cała akcja filmu dzieje się na Hawajach i czuć to w samym jego nieśpiesznym tempie, no i bardzo słychać w wybornych utworach. Do soundtracku bardzo często wracam i serdecznie polecam jako nawet oddzielną bestię. Spadkobiercy to film na cztery Clooneye na pięć możliwych. Przy tym George Clooney zasługuje na oddzielne pięć Clooney za swoją rolę. Kilka ekspresów temu zachwycałem się filmem Juno. Widzicie, okazuje się, że ten sam reżyser stworzył także właśnie produkcję pod tytułem W chmurach. Zgadnijcie, kto tam gra. Nie podpowiadaj. Bohater dzisiejszego ekspresu gra tam faceta zajmującego się zwalnianiem pracowników innych firm, których szefowie nie mają na tyle ikry, by zwolnić ich sami. Ryan Bingham, bo tak się nazywa bohater, żyje na lotniskach i w hotelach i szczyci się tym, że nic go nie trzyma w miejscu. Znajdziecie tu sporo lekkiego humoru i odbijania od siebie charakterów postaci o różnych przekonaniach. Jak w każdym dobrym filmie, nie otrzymacie jednoznacznej odpowiedzi, która droga jest słuszna. Podobnie jak Juno, W chmurach także łączy lekki ton i jednoczesne branie pod mikroskop poważnych tematów. No ja nie lubię się powtarzać, ale ocena będzie taka sama. Cztery Clooneye dla filmu, pięć Clooney dla Clooneya. Nasza dzisiejsza lista premier zostaje wzbogacona o klunicznik, czyli licznik Clooneyów. Za każdy film, w którym gra Clooney, do klunicznika zostanie dodany jeden punkt. Wchodzi hiszpański Magical Girl, czyli film, który wygrał Scope pięćdziesiąt, taką akcję Gutek Film zorganizowaną, w której pięćdziesiąt osób, w tym ja, wybierało, który film trafi do kin. Co prawda to nie jest ten, na który głosowałem, ale to jest ten, który wygrał główną nagrodę i jest całkiem spoko. Ta zwycięska hiszpańska produkcja opowiada o kilku osobach w fabule opartej na tym, że mała dziewczynka powoli umiera i jej tata postanawia przez szantaż zdobyć pieniądze, by kupić jej wymarzoną sukienkę. Film jest kompletnie niewiarygodny, ale to nie przeszkadza jakoś bardzo. Wyłączamy ten element w mózgu i zostaje nam dość tajemniczy i całkiem skuteczny thriller. Mogę na pewno polecić, mimo braku Clooney'a. Najdłuższa podróż, czyli kolejny film na podstawie książki autora bestsellerowych romansideł Nicholasa Sparksa, trwa dwie godziny i dwadzieścia minut. Więc nie dajcie się zwieść tytułowi. Dłużej trwa nawet podróż Pendolino z Krakowa do Warszawy.
Po drugiej stronie skali ambitności leży Timbuktu, które nazgarniało już nagród i pochwał od krytyki. Opowiada o życiu w tytułowym mieście kontrolowanym przez dżihadystów. Podobno brakuje tam tylko George'a Clooneya. Poza tym będzie można zobaczyć dramat erotyczny Strefa Nagości, umiarkowanie ciepło przyjętą komedię romantyczną Miłość od pierwszego ugryzienia oraz kryminał Marsylski Łącznik o walce z biznesem narkotykowym. No i tyle. No i jeszcze Jurassic Park wchodzi, ale to już wszyscy wiedzą, więc powiem o Jurassic Park przy okazji recenzji Jurassic Park za tydzień. No to spójrzmy na Klunicznik. Gdyby nie Brad Bird, nie mielibyśmy Ratatouille'a i Iniemamocnych, jednych z najlepszych animowanych filmów w historii trzy D. Dlatego nie mogłem się doczekać na ten film. Kraina Jutra jarała mnie na tyle, że nie chciałem nawet słuchać opinii krytyków. Nie chciałem słuchać. Zresztą przecież parę osób dało pozytywną opinię. To na pewno są ci, którzy mieli rację. Pewnie to wszyscy inni się mylą. Na pewno jest bardzo dobre. Więc pierwsze wrażenie, kiedy dostaję to futurystyczne miasto będące takim połączeniem klasycznego science fiction z klasycznej wizji utopijnej z współczesnym, obłym designem. Wow! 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 Fajne. No tak czułem, że krytycy przesadzali. Ale potem na długi czas miasto znika. Myślę, fajna ekspozycja, fajnie, że tak szybko do tego dochodzimy, przejdźmy do mięska. A tu bum, zaczyna się druga ekspozycja, wolniejsza, dłuższa. Po tym jak rzucono nam kość, zostajemy pozostawieni na nudnej, znanej nam ziemi i z bohaterami, których relacje sprowadzają się przeważnie do kłócenia się ze sobą i spowalniania akcji. Czasem jadą szybko autem, czasem strzelają się i biją z wybuchającymi robotami. I może dałoby się dobrze przy tym bawić, gdyby nie było uczucia, że to tylko zapchaj dziury, które frustrują, kiedy zajmują ponad pół filmu. Zresztą jak na ten lekki disneyowy klimat świata wyobraźni strasznie dużo tu przemocy i łomotu. Hej, spoko, to są tylko roboty. Potrącanie ich, wyrywanie im kończyn i odkształcanie im twarzy za pomocą kija baseballowego to nie jest przemoc. Chyba że mają czerwony olej. Ale to nie jest najgorsze. Przez półtorej godziny czekamy na to wielkie wyjaśnienie wszystkiego. To zaskoczenie, na temat którego wszyscy są tacy tajemniczy. I okazuje się, że to jest nic. Po półtorej godziny ekspozycji i wypełniacza nie dostajesz nic specjalnego. Przekaz filmu też jest prosty i bardzo populistyczny. Najlepiej obrazuje go cytat, który znajduje się na murze w mieście w Krainie Jutra. Już nawet moja mama nie wrzuciłaby tego na swoją tablicę na Facebooku. Jak to pięknie ujął pan Scott w New York Times.
Kraina Jutra, poszukując metod na rozbudzenie wyobraźni, znajduje slogany, po czym myli je z poezją. Dwa Clooneye na pięć dla filmu i niestety również tylko dwa Clooneye na pięć dla Clooneya, którego rola niestety zbyt często sprowadza się do mówienia nie, po to, żeby spowolnić akcję jeszcze bardziej. No, no i to tyle. I to wszystko na dziś. Komentarzy dzisiaj nie robimy, zrobimy za tydzień ze zdwojoną mocą, ok? Jak wam się podobało, to strzelcie lajka, udostępnijcie i co tam jeszcze lubicie najbardziej robić. A i y, George, jeżeli oglądasz... Hej. Podoba ci się moja nowa fryzura? Na pewno nie ogląda. Na pewno nie oglądał.